Witam dzisiaj, może niektórzy będą zdziwieni, ale testujemy Volkswagena Golfa Alltracka na typowej górce, na której sprawdzamy zawsze działanie napędu na cztery koła. Dlaczego wybrałem ten samochód tutaj? Być może dlatego, żeby po prostu sprawdzić, czy podjedzie pod tą górkę, a być może dlatego, by pokazać, jak dobry jest napęd na cztery koła z dołączaną tylną osią przy użyciu sprzęgła haldex. Sprzęgło to używane jest w koncernie Volkswagen do silników montowanych poprzecznie i takim samochodem jest właśnie Volkswagen Golf Alltrack. Czy poradzi sobie z tą naszą górką, czy nie poradzi? Jeep Renegade poradził sobie dobrze, mimo że próby nie można było uznać jako pełnowartościowej i porównywalnej z poprzednimi próbami, dlatego że było dużo błota. Jak widać, tutaj błota też jest sporo, więc generalnie trudno będzie porównać tę próbę z innymi, z tymi wcześniejszymi na suchej nawierzchni. Ale cóż, przynajmniej sprawdzimy, czy Golf podjedzie. Jeżeli podjedzie, to w jaki sposób, jak będą działały wszystkie koła, czy będą buksowały, czy nie będą. Samochód od razu startuje w trybie offroad. Spróbujemy, jeżeli podjedzie w trybie offroad, wtedy spróbujemy przełączyć na tryb taki typowy, automatyczny, zwykły, gdzie auto będzie już jechało, można powiedzieć, w pełni automatycznie, tak, bez ingerencji kierowcy. Aczkolwiek myślę, że jeżeli już wjeżdżamy w taki teren, to Volkswagenem Golfem to trzeba koniecznie włączyć tryb offroad. No dobrze, nie ma co zanudzać, sprawdzimy, jak to będzie działać. No dobrze, startujemy w ten sposób i zobaczymy, co się stanie. Powiem Wam tak, w ogóle nie zdziwiło mnie to, że ten samochód podjechał. Jeżeli już złapał przyczepność, mimo tego błota, mimo tej śliskiej nawierzchni, jak zwykle bez problemu. A teraz spróbujemy w trybie takim normalnym, czyli bez offroadu.
Ja bym miał tylko jedno podsumowanie. Czy jeszcze ktokolwiek wątpi w to, jak bardzo dobrym napędem jest dołączany napęd ze sprzęgłem wielopłytkowym haldex? Jeżeli ktoś w to wątpi, jeszcze raz proponuję obejrzeć tę próbę i przekona się, że tu... I proponuję też obejrzeć wcześniejsze próby z innymi samochodami na suchej nawierzchni, które tutaj sobie po prostu nie radziły. Albo radziły sobie nieco gorzej, albo dużo gorzej. Natomiast Volkswagen Golf, przypominam, że to jest kompakt, to nie jest samochód terenowy, uterenowiony, to nie jest żaden SUV, to jest co najwyżej uterenowione kombi, czyli zwykły kompakt z napędem na 4 koła. Myślę, że gdyby tutaj przyjechać Volkswagenem Golfem po prostu z napędem na 4 koła, bez alltrack, czyli nie uterenowionym, zrobiłby dokładnie to samo, pod warunkiem, że nie zawiesiłby się tam na tamtej góreczce. I co tu dużo mówić? Idealny napęd na 4 koła do samochodu typu SUV, crossover i tym podobne. Dziękuję.